Cześć, dzisiaj chcieliśmy Wam przybliżyć następną naszą imprezę, którą jest uczestnictwo w Enduro Rally dwa cztery, rajdzie nawigacyjnym, który odbywa się w tym roku w Drawsko Pomorskim. Jest to piąta edycja tego wydarzenia. My w tym roku razem z Liberty Motors postanowiliśmy wziąć w tym udział w dwojaki sposób. Pierwsze, chcemy Wam przybliżyć motocykle Adventure z gamy pojazdów Liberty Motors, takimi jak Tuareg, takimi jak Desert X, który będzie totalną nowością na tym rajdzie, Tenera siedemset, którą doskonale znacie, ale chcieliśmy na tych motocyklach posadzić ludzi, którzy będą po raz pierwszy mieli okazję zetknąć się z taką przygodą. Raz, nawigacja, roadbook, dwa, em, rajd terenowy. Kolejnym krokiem było przygotowanie wspólnego treningu, na którym nasi uczestnicy mieli okazję zetknąć się ze swoimi maszynami, ale też poznać tajniki jazdy w offroadzie pod okiem Macieja Giemzy.
Jesteśmy w Drive Position w Sękocinie Starym. Co tutaj robimy? Szkolimy się przed Enduro Rally, bo dostałem zaproszenie od Liberty Motors, za które serdecznie dziękuję, do udziału w teamie Aprilii, który właśnie będzie startował pod egidą Liberty Motors właśnie w tym rajdzie. Jest to dla mnie troszkę nowe zdarzenie, ponieważ w rajdzie żadnym chyba enduro nigdy nie uczestniczyłem, nie przypominam sobie. O tyle nowe, że kupiłem. Jestem dumnym właścicielem tego turystycznego enduro, jak widzicie, tak raczej bardziej turystycznie z niego na razie korzystam, ale zamierzam go docisnąć, ją docisnąć w terenie, w czym mam nadzieję trochę pomoże mi tutaj to szkolenie.
Przygotowujemy się do Enduro Rally. Ja już trzykrotnie się próbowałem wybrać na ten rajd. Zawsze coś przeszkadzało, żeby na, na niego dotrzeć. Będę miał okazję tak naprawdę pierwszy raz, można powiedzieć, w Polsce jechać Ducati Desert X-em. Będę próbował się z niego wjeździć, tak żeby na Enduro Rally mieć jak największy fun z jazdy.
Sami jesteśmy ciekawi, co z tego wyjdzie, a jeśli wy jesteście ciekawi, to śledźcie nasz kanał na Facebooku Liberty Motors lub na Liberty T V na YouTubie, gdzie będziemy robić codzienną relację z tego, jak nam idzie. Do zobaczenia na starcie.